Jak majówka i Mazury, to oczywiście szczupaki. W tym roku postanowiłem troszkę inaczej podejść do tematu i poświęcić się tylko łowieniu na castingi. Przygotowałem do tego celu dwie wędki. Jedna krótsza, taka typową wędka jerkowa z serii G P Concept z wyrzutem do stu dwudziestu gramów i długości sto dziewięćdziesiąt osiem centymetrów. Taka fajna jerkóweczka, uzbrojona w multiplikator też z serii G P Concept. Bardzo fajny zestaw, którym będę mógł posłać jerki zarówno na jakieś blaty, czy rozległe trzcinowiska. Parę słów o przynętach, których będę używał tutaj na majówce. Jeżeli będę łowił na płytkich blatach, tudzież przy trzcinach, oczywiście nie odmówię sobie przyjemności łowienia jerkami. I to tutaj stosuję różne. Nie jestem zwolennikiem łowienia wielkimi jerkami z bardzo prostej przyczyny. Nie zauważyłem, żeby to zwiększyło skuteczność, natomiast na pewno męczy rękę. Takie rozmiary są dla mnie ok, będę nimi łowił. To jest taka tradycyjna deska Strike Pro w kolorze szczupakowym. No i oczywiście płotka. Na prześwietloną wodę będzie chodził ciemny. Oczywiście również widzimy, tutaj mamy dosyć fantazyjne fisztanki, jeżeli chodzi o kolorystykę i wygląd, taki trochę obcy decydujące starcie z wyglądu. Hybrydy, czyli połączenie jerka z gumą, bardzo skuteczne. To jest wobler pracujący ładnie, natomiast ten, co ciekawe, sam w sobie on nie pracuje tak ostro. Natomiast naprawdę sporo ryb na niego złowiłem. Jak zobaczę gdzieś powierzchniowe żerowanie, no to tylko dla samej frajdy obserwowania brania warto topwatera zastosować. Taka żabka może być skuteczna, ale mówię, to jest sama frajda brania, gdzieś wrzucić w jakieś zarośla, poprowadzić, poszarpać, tak fajnie chlapie po powierzchni. Jeżeli zobaczymy atak z powierzchni szczupaka, warto spróbować.
Dużo ludzi ma obawy przed łowieniem na multiplikatory ze względu na to, że bardzo często się plączą przy rzutach. Ja jednak uważam, że trzeba się tego nauczyć, zwłaszcza jeżeli chcemy łowić dużymi, ciężkimi przynętami. Multiplikator umożliwia, jak już mówiłem, łowienie grubszą plecionką, ale również można łowić dużymi przynętami. On jest dużo wytrzymalszy, jak również nie niszczy tak paluchów, bo jak rzucamy zwykłym kołowrotkiem, takimi kotletami czy jerkami, to paluch zaraz pocięty, także warto się nauczyć obsługi multiplikatora, a nie jest to trudne. Można go sobie na początku ustawić, żeby rzucać trochę krócej. Tutaj mamy ustawienie hamulca tej szpulki, który spowolnia jej odwijanie i dzięki temu mamy troszkę krótsze rzuty, ale nie będziemy mieli splątań. Im zacznie nam to lepiej wychodzić, tym bardziej luzujemy ten hamulec, wtedy wydłużamy nasze rzuty. No i trzeba pamiętać, żeby zawsze kontrolować kciukiem plecionkę. To jest bardzo istotna rzecz, kontrolowanie kciukiem plecionki przy rozwijaniu się. Ja to robię tak, że cały czas trzymam w ten sposób multiplikator. Przy rzucie, wiadomo, puszczam, ale tutaj o, kontroluję. Jak widzę, że przynęta wpada, zatrzymuję tutaj szpulkę, żeby ona się nie obracała, bo w tym momencie jest najwięcej właśnie plątań, jeżeli nie przytrzymamy tej obracającej się szpulki. Cała filozofia przy rzutach z multiplikatorem. A może? Nie, tylko ładnie. O, o. Z takim zestawem castingowym to on ma małe szanse, może się wypiąć, ale to jest mocna plecionka, dwudziestka dwójka. Nie, to będzie taka, a, siedemdziesiąt. O, chodź podbieraczko.
Dobra, teraz wypnę go i jeszcze raz. Pistolecik. Czekaj. Ale sztuka jest sztuka. Do zestawu jerkowego używam przyponów z fluorokarbonu grubego. Jest to jakby oczywiste. W momencie, jeżeli jerk ostro pracuje, on zapobiega temu, żeby się zaczepiał po prostu jerk o przypon. Mamy dużo mniej splątań, a fluorokarbon w zupełności wystarcza do zębów szczupaków. Chcemy prowadzić głębiej, podszarpuję właśnie w dół, do siebie jerka. No i stąd jest istotna długość wędki. Te niecałe dwa metry wystarczają, że jak się stoję na burcie łodzi, mogę spokojnie podszarpywać, jerkować i mam pełny komfort ruchów zachowany. W zasadzie dobrego jerka nie da się źle poprowadzić, bo on pracuje przy zwykłym zwijaniu, też zaczyna się kolebać na boki. Ja jednak wolę podszarpywania. Im mocniej szarpnę, tym bardziej jerk odjeżdża w bok i agresywniej to robi. Natomiast na wiosnę lubię właśnie takie spokojniejsze szarpania z przestojami. W tym momencie on odjeżdża wolno, zatrzymuje się i za chwilę go znowu podszarpuję. Znowu wtedy w drugą stronę odjeżdża. Tego typu prowadzenie jest bardzo fajne, właśnie jak ryby są jeszcze ospałe, nie są agresywne, mają dłuższy czas do zastanowienia się i zaatakowania naszej przynęty. Teraz dwa szarpnięcia, chwilę daję opaść przynęcie, znowu dwa szarpnięcia. Teraz delikatniejsze, kilka delikatniejszych, znowu mocniej. Kombinowane takie prowadzenie jest zawsze fajne. Zawsze uważam, że trzeba, nim zaczniemy mieć pierwsze brania, zobaczymy, o co rybom chodzi, to zawsze trzeba prowadzić w miarę zróżnicowany sposób. Wtedy, jak już po pierwszych braniach zobaczymy, czy walniej, wolniejsze odejścia, czy mocniejsze szarpnięcia.
Czekaj, no. Jest rybek. A, z łąki na żerka przywali. Ładnie. Daje. Z samej góry. Góreczki tutaj. Taka górka pięć metrów wychodzi. Pod nami jest ponad dycha. O, jest, ale ładnie. O, widać już rybę, patrzcie. Jest. Uff. Dobra, czepiona rybka. Odłóżmy zestaw i teraz przejdziemy do prezentacji. Zaprezentuj się ładnie, bo... A, że najpierw w podbieraczku pokażemy. Patrzcie, jaki krokodyl. Takie krokodyle w ma- na mazurskich jeziorach są. Ale maciora. Patrzcie, jaka ryba. Śliczna. O wody. Płyń, krokodylu.